W sześćdziesiątym pierwszym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem zobaczymy, jak Leonor i Pablo biorą fikcyjny ślub w parku. Choć tylko symboliczny, ma dla nich ogromne znaczenie. Felipe z kolei uzyskuje przebaczenie Celii po tym, jak przeprasza rodzeństwo Herminii. Sprawdź, co jeszcze wydarzy się w kolejnym odcinku serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Maximiliano przyznaje żonie, że przegrał w karty dom na rzecz Claudia. Celia wybacza mężowi, który przeprosił rodzeństwo Herminii i przyznał się do spowodowania jej śmierci. Za sprawą Leandra i Juliany Pablo i Leonor biorą fikcyjny ślub w parku. Leandro i Juliana wspominają, że też omal się nie pobrali. German mówi Kajetanie, że idzie na spotkanie z Espinosą. Na antenie T V P dwa z początkiem roku pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa trzydzieści osiem. Zastąpiła ona emitowany od marca ubiegłego roku serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.